Marszałek Sejmu Szymon Hołownia nie uległ presji Koalicji Obywatelskiej i Donalda Tuska, by próbować jeszcze jakoś skręcić wybory prezydenckie i ogłosił, że zgodnie z decyzją Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych zwołuje na szóstego sierpnia Zgromadzenie Narodowe. Jakby tego było mało, politycy koalicji rządzącej twierdzą, że teraz czas na wyciszenie emocji i próbę nowego otwarcia. O tym wszystkim w najnowszym wideokomentarzu. Karol Gac. Zapraszam. Dużo emocji wokół wyborów prezydenckich, choć wydaje się, że to już są takie ostatnie podrygi wszystkich tych przeciwników Karola Nawrockiego, którzy przez ostatnie tygodnie próbowali na najróżniejsze sposoby podważać wynik wyborów prezydenckich. Nawiązuję tu rzecz jasna przede wszystkim do histerii, jaką wytworzył, wykreował Roman Giertych, a w którą wszedł Donald Tusk, bo przez ostatnie dni i tygodnie byliśmy świadkami najbardziej fantastycznych scenariuszy, w myśl których Karol Nawrocki w rzeczywistości nie jest prezydentem elektem, a kolejnym prezydentem może przynajmniej przez chwilę być Szymon Hołownia. Naprawdę, co osoba, to coraz bardziej fantastyczne scenariusze i pomysły. Udział w tej grze wzięli, a jakże, tak zwane autorytety prawnicze, które się prześcigały, jak w wyścigach, na najbardziej absurdalne konstrukcje prawne, byle tylko zrobić dobrze Platformie Obywatelskiej i Donaldowi Tuskowi. Taki mamy stan dzisiejszych elit, ale nie jest to chyba dla nikogo zaskoczeniem. W każdym razie wczorajsza decyzja Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, która orzekła, że wybory prezydenckie są ważne, kończą pewien, kończy pewien etap. Ta decyzja była spodziewana. Ba! Było bardzo, ale to bardzo mało prawdopodobne, że zapadnie jakakolwiek inna decyzja. Dlaczego? Dlatego, że wbrew tej medialnej histerii, wbrew tej narracji, wbrew tej atmosferze, nie wydarzyło się tak naprawdę nic, co mogłoby wpłynąć na Izbę Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych i na jej decyzję w sprawie ważności wyborów prezydenckich. Przez ostatnie dni i tygodnie słyszeliśmy całą tą em, narrację mówiącą o tym, że w skali kraju wystąpiły masowe nieprawidłowości, niektórzy mówili o masowych fałszerstwach, że głosy trzeba przeliczyć jeszcze raz, że nie wiadomo, kto jest prezydentem i tak dalej, i tak dalej. Okazało się, że Sąd Najwyższy został sparaliżowany napływem protestów wyborczych, ale zdecydowana większość, i to przytłaczająca większość protestów, która przyszła do Sądu Najwyższego, powstała z inspiracji Romana Giertycha i Michała Wawrykiewicza, europosła Koalicji Obywatelskiej. W efekcie tylko kilkanaście protestów Sąd Najwyższy uznał za zasadne, ale bez wpływu na rozstrzygnięcie wyborcze. Bo tak w istocie było. Te nieprawidłowości, te pomyłki w komisjach wyborczych są faktem. Te pomyłki zdarzały się w dwie strony. Raz na korzyść Karola Nawrockiego, a raz na korzyść Rafała Trzaskowskiego. Ale zwolennicy Rafała Trzaskowskiego albo przeciwnicy Karola Nawrockiego próbowali narzucić narrację, zgodnie z którą to korzystał na tych pomyłkach wyłącznie Karol Nawrocki, a Rafał Trzaskowski był wyłącznie poszkodowany. Ba, nawet krążyły jakieś para pseudoanalizy, które miały to udowodnić. To, że niewiele tam było prawdy, to, że luźno się one trzymały z faktami, to już jest zupełnie inna historia. Ale buduję Państwu ten kontekst dlatego, że równolegle Koalicja Obywatelska bardzo mocno naciskała na Szymona Hołownię, na marszałka Sejmu, by nie zwoływał Zgromadzenia Narodowego. No bo oczywiście Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych nie jest sądem, są wątpliwości, poczekajmy i tak dalej, i tak dalej. Ale tu warto pochwalić marszałka Sejmu Szymona Hołownię, bo nie uległ tym naciskom. Zresztą koalicjanci Donalda Tuska dosyć szybko zaczynali, zaczęli się odcinać od tej histerycznej narracji, którą budował Roman Giertych, a w którą wszedł w pewnym momencie premier Donald Tusk. Koalicjanci Donalda Tuska, czyli Szymon Hołownia, Władysław Kosiniak-Kamysz i Włodzimierz Czarzasty, każdy na swój sposób, zaczęli mówić, że to już jest za dużo, że nie ma powodów do ponownego przeliczenia głosów, że nie ma też takiej możliwości, że nie ma też powodów do podważania wyników wyborów, że owszem, ten wybór, czyli wybór Karola Nawrockiego, im się nie podoba, bo to nie był ich kandydat, ale tak zdecydowali Polacy. Tak mówiła Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, tak mówiło P S L i tak mówiła Lewica, oczywiście z jakimiś tam drobnymi wyjątkami, ale Koalicja Obywatelska szła trochę innym kursem. Koalicja Obywatelska próbowała wymusić na Szymonie Hołowni, by nie zwoływał Zgromadzenia Narodowego. Ale jego wczorajsza deklaracja, którą zamieścił na portalu X, po, już po decyzji Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, przecina wszelkie wątpliwości. Marszałek Sejmu Szymon Hołownia napisał tak. Są wątpliwości co do statusu Izby Kontroli Nadzwyczajnej Sądu Najwyższego. Nie ma wątpliwości, kogo wybrali Polacy. Dlatego na szóstego sierpnia zwołam Zgromadzenie Narodowe i odbiorę przysięgę prezydencką od Karola Nawrockiego. Każdy przypadek nieprawidłowości w komisjach musi sumiennie wyjaśnić prokuratura. A my musimy zamknąć ten zadziwiający czas, w którym najzagorzalsi przeciwnicy PiS mówili czystym, czystym PiSem. Pani marszałek, trzeba anulować, bo przegramy. I wrócić do roboty. Pisze marszałek Sejmu Szymon Hołownia, wbijając jednocześnie oczywiście szpilkę W kierunku Koalicji Obywatelskiej, przede wszystkim Romana Giertycha, choć nie tylko, bo nie tylko on wszedł w tę narrację, ale najważniejsza jest ta informacja, że Szymon Hołownia zwołuje, że zwoła na szóstego sierpnia Zgromadzenie Narodowe. Zgodnie oczywiście z prawem musiał czekać na decyzję Sądu Najwyższego w sprawie ważności wyborów. Wczoraj ją otrzymał i wczoraj od razu jasna deklaracja ze strony marszałka Sejmu. To jednocześnie sprawia, że koalicja rządząca zmienia narrację w sprawie wyborów prezydenckich i w sprawie relacji z prezydentem. Bo proszę sobie wyobrazić, że teraz koalicjanci już nie mówią o powszechnym bojkocie uroczystości i postulują wyciszenie emocji. No to przede wszystkim trzeba się zwrócić w kierunku Koalicji Obywatelskiej, bo mm, jeśli chodzi o Lewicę, czy mm, Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt, czy też Polskie Stronnictwo Ludowe, no to tutaj rzeczywiście od samego początku takie stanowisko było. Ale teraz politycy Koalicji Obywatelskiej już nie mówią o bojkocie, nie mówią o emocjach, mówią o tym, że trzeba je wyciszyć i tak dalej, i tak dalej. W tych rozmowach oficjalnych, ale nieoficjalnych. Dorota Łoboda, rzeczniczka klubu Koalicji Obywatelskiej, w rozmowie z Wirtualną Polską na przykład przyznaje, że wybór Karola Nawrockiego na pewno nie będzie wśród posłów powszechnie kwestionowany. Choć dodaje oczywiście, że Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych nie jest sądem w rozumieniu konstytucyjnym i nie jest uznawana przez trybunały międzynarodowe. Niestety, w takim chaosie prawnym żyjemy od czasów PiS. Tak jak powiedział pan premier, uchwała będzie opublikowana z adnotacją co do nielegalności tej izby. Wygląda na to, że nieprawidłowości w komisjach wyborczych, czy zawsze również fałszerstwa, miały wpływ na wynik wyborów, ale nie miały wpływu na samego zwycięzcę. Chodzi o to, że liczba głosów, która padła na Karola Nawrockiego i Rafała Trzaskowskiego, jest inna niż ta, która była podana w komunikacie P K W. To z całą pewnością trzeba wyjaśnić, ale to jest osobna sprawa, bo zanosi się, że Karol Nawrocki będzie prezydentem Polski od szóstego sierpnia. Jeszcze Dorota Łoboda została zapytana o Romana Giertycha, mówiąc, że jego głos nie jest oficjalnym stanowiskiem partii. Roman Giertych ma prawo do swoich opinii i publicznie je wygłasza, natomiast ostateczna decyzja co do kierunku działań Koalicji Obywatelskiej leży w rękach premiera. No i jednocześnie pani poseł dodaje, że widzi chęć skierowania uwagi na uspokojenie nastrojów społecznych i niepodsycanie teorii spiskowych. Ważne jest również to, co robi Adam Bodnar, czyli wyjaśnienie nieprawidłowości. Czyli tak, Koalicja Obywatelska, przede wszystkim Donald Tusk i Roman Giertych, ale nie tylko. Przez ostatnie tygodnie robią co tylko mogą, by rozkołysać tą łódką, by nią chybotać, by wzniecać te emocje, by je podgrzewać. I grają wręcz z ogniem, by już po kilku tygodniach, kiedy w końcu właściwie już wszystkie możliwości zostały wyczerpane, kiedy żadnej furtki już nie ma, mówią, no wszystko zanosi się na to, że Karol Nawrocki będzie prezydentem, ale nie podsycajmy emocji, teraz to je wyciszajmy. No tak. Wiadomo, czyli jak zawsze, złodziej krzyczy łapać złodzieja, ale już mniejsza o to. I tak to, szanowni państwo, wygląda na ten moment. Ja jak zawsze zachęcam państwa do dyskusji, proszę pisać, proszę komentować, co państwo o tym wszystkim sądzą. Karol Gac, Kłaniam się nisko.